Po wielkiej wojnie zakończonej za sprawą Aanga, który pokonał Ozaja, cały świat był w rozsypce. Wtedy to też powstawały konflikty w miejscach, w których mogliśmy się ich nie spodziewać. Więc jak północne plemię wody chciało wyrolować i wykorzystać swojego południowego brata? Do wspierających dołączył Gabriel. Dzięki! Partnerem odcinka jest Liocat. Wytrzymały sprzęt gamingowy w dobrej cenie. Link w opisie. Witam Was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Dzisiejszy odcinek będzie jednym wielkim skrótem trylogii komiksów o nazwie North and South, czy też Północ i Południe, tłumacząc na polski. Takie było wasze życzenie, sądząc po ankiecie na mojej zakładce społeczności. We wspomnianym komiksie poznajemy, czym jest niejaki projekt odbudowy Południa, tajne plany Północy oraz nową mamę Sokki i Katary. Dlatego zapaszcie sobie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Avatar The Last Airbender North and South to piąta trylogia powieści graficznych stworzona jako kontynuacja serialu telewizyjnego. Pierwszy komiks trylogii został wydany 28 września 2016 roku, drugi 7 lutego 2017, a ostatni 26 kwietnia 2017 również. Trylogia rozgrywa się po wydarzeniach z komiksu Smoke and Shadow. Jako sequel oryginalnej serii Avatar przedstawia wydarzenia, które mają miejsce 70 lat przed legendą Korry. Jaka historia została nam przedstawiona w tym zacnym dziele? Zacznijmy oczywiście od części pierwszej. Katara i Sokka, teraz 15- i 16-letni, wracają do swojej rodzinnej wioski w południowym plemieniu wody, odkrywając, że została ona przekształcona w tętniące życiem i kwitnące miasto, przypominające północne plemię wody. A ich ojciec, Hakoda, został wybrany na przywódcę całego południa. Choć Sokka jest zachwycony zmianami, Katara obawia się, że ich plemię zatraci swoją kulturową tożsamość. Podczas posiłku z Maliną i jej bratem Malikiem, ludźmi przysłanymi z północy odpowiedzialnymi za proces odbudowy w słynnym projekcie odbudowy południa, nieznani złodzieje kradną teczkę zawierającą ważne dokumenty od Malika, a Malina zostaje ranna w walce. Katara i Sokka podążają za złodziejami do tajnej kryjówki zajmowanej przez grupę południowych nacjonalistów, którzy mają za złe północnemu plemieniu narzucenie swoich wartości południowemu, a także współudziału Hakody w tej sprawie. Ich przywódca, Gilak, wyraża swoje przekonanie, że Malina i Malik mają ukryty plan, zanim Katara i Sokka uciekli z potrzasku, powróciwszy do miasta.
Podczas tej ucieczki para wpada na Tchoda, drugiego dowódcę Gilaka, który opowiada im historię śnieżnego szczura z umiejętnością mówienia i chodzenia na dwóch nogach, który przykuł się do ludzkiego plemienia tylko po to, by zostać przez nie przepędzonym, gdy poprosił o traktowanie go jak równego sobie. Po tej ciekawej i, jak się później okazuje, proroczej historii, rodzeństwo i Malik zamierzają odwiedzić swojego ojca, wchodząc do jego namiotu, gdzie Malina odzyskuje siły po ataku. Ale jak się okazuje, z Hakodą przy jej boku, który to zostaje odkryty, jak się z nią całuje. Wszystko oczywiście zostaje dostrzeżone przez Sokkę i Katarę, co też kończy część pierwszą komiksu. Przejdźmy więc do części drugiej. Hakoda bada wskazaną przez Sokkę i Katarę kryjówkę nacjonalistów, tylko po to, aby odkryć, że ta jest opuszczona. Znajdowała się tam tylko notatka informująca go, że wkrótce zobaczy prawdę. W tym samym czasie, w innym miejscu, Katara i Sokka dowiadują się od Maliny i Malika, że w ramach projektu odbudowy południa będą oni planować wydobycie ropy naftowej z ogromnego złoża niedawno odkrytego na terenach południowego plemienia wody, aby móc wprowadzić świat w nowy wiek maszyn, oczywiście napędzanych tą substancją, w którym to te niezwykłe wynalazki staną się częścią codziennego życia. No bo wiecie, tam gdzie ropa, tam i Amerykanie!
Did I hear oil?
A nie, przepraszam, nie to uniwersum. Wróćmy do komiksu. Katara nadal ma problem z Maliną i jej związkiem z Hakodą, ze względu na jej plany i niezmierzone, obraźliwe uwagi wobec południa. Dalsza rozmowa ujawnia, że Malina i Malik są partnerami biznesowymi ojca Toph. A Toph sama później przybywa jako przedstawicielka swego ojca. Zostaje zorganizowany festiwal przez Malinę i Malika. Katara i Sokka w końcu spotkają się z awatarem Aangiem, który wrócił z pomocy w rozwiązywaniu kryzysu w Narodzie Ognia. Gdy Malina wygłasza mowę o swoich planach, festiwal jest atakowany przez nacjonalistów Gilaka. Z Gilakiem oskarżającym ją i Malika o próbę zagarnięcia ropy naftowej dla północnego plemienia wody, aby południowe plemię zostało tylko i wyłącznie marionetką państwa północnego. Jako dowód przytacza dokumenty, które zostały skradzione Malikowi. Malina przyznaje, że początkowo planowała oddać ropę północy z obawy, że południe nie będzie w stanie odpowiednio się nią zająć, ale zmieniła zdanie po spotkaniu z Hakodą i przekonaniu się, że południe jest w stanie to zrobić. Malik jednak nalega, aby kontynuować oryginalny plan, dekretując południowe plemię wody jako kulturowo zacofane i niezdolne do rządzenia sobą, nie mówiąc już o zarządzaniu ropą.
Wychodzi więc na to, że Malik jest zagorzałym antypołudniowcem, chcącym otwarcie uczynić z południa marionetkę. Po tym zdarzeniu Malina zgadza się ustąpić z projektu odbudowy południa i opuścić biegun południowy z wszystkimi jej ludźmi w próbie rozładowania sytuacji. Ale Gilak i jego nacjonaliści ponownie atakują. W następującej po sobie bitwie Thot przypomina Katarze historię, którą jej opowiedział, porównując traktowanie śnieżnego szczura przez ludzi do niskiej opinii północy o południu, aby przekonać ją do przyłączenia się do Gilaka. Ale ta, jak możemy się domyślić, odmawia. Później Hakoda próbuje przekonać Gilaka do rezygnacji z krucjaty, ale Gilak wbija Hakodzie nóż w klatkę piersiową, zanim on i jego ludzie zostają schwytani. Noc po bitwie Sokka i Katara przeprowadzili krótką dyskusję na temat przyszłości południa. Sokka przyznał, że plany Maliny i Malika wykorzystania ropy mają zalety. Lecz Katara stanowczo stwierdziła, że nie pozwoli południu zatracić swojej tożsamości kulturowej. Gdzie indziej, gdy Gilak siedział w swojej więziennej celi, jeden z oficerów Hakody przemyca mu klucz do drzwi celi, będąc przekonanym do jego opinii. Tak oto kończy się część druga, a zaczyna się część trzecia komiksu. Aby kontynuować przebudowę południa, Toph sprowadza swoich studentów magii metalu do pomocy przy budowie, podczas gdy Hakoda zaprasza władcę ognia Zuko i króla ziemi Queya, aby omówić wspólne wysiłki na rzecz odbudowy między trzema narodami. Spotkanie jest przerwane, gdy Gilak i jego nacjonaliści uciekają z więzienia i przedzierają się do sali konferencyjnej, porywając króla ziemi, Queya, podczas walki. Gilak, który teraz uważa Hakodę za zdrajcę południa ze względu na jego gotowość do współpracy z obcymi, żąda, aby ten oddał się w zamian za bezpieczny powrót króla Queya. Dwie grupy spotkają się na moście, zwanym Mostem bez powrotu, mostem linowym używanym do wyganiania przestępców z plemienia. Jako część umowy wymiany Aang, Katara, Toph i Zuko zgadzają się poddać blokadzie Chi przez nacjonalistów. Tak, posiadają oni w szeregach osoby potrafiące władać techniką blokady Chi. Nareszcie następuje wymiana zakładników. Hakoda i Quay razem zostają puszczeni przez most. Gdy dwaj mężczyźni znaleźli się na środku tego mostu, Gilak natychmiast postanowił zawalić go i zabić ich obu, ale ten niecny plan został udaremniony przez Malinę i studentów magii metalu Toph, którzy zakradli się na drugą stronę mostu przed wymianą. Aang, Katara i Toph następnie pokonali nacjonalistów po ich stronie mostu, po użyciu zbroi łańcuchowej zaprojektowanej przez Sokkę i magów metalu, by uniknąć blokowania chi. Gdy Gilak spostrzegł, że stoi na przegranej pozycji, niszczy most w celu zabicia Hakody.
Aangowi ledwo udaje się uratować spadającą trójkę, Gilaka, Malinę i Hakodę za pomocą swojego latawca, ale Gilak nie daje za wygraną. Robi wszystko, aby Hakoda puścił swój uścisk i spadł wraz z nim w przepaść. Jednak jest odwrotnie, to on spada, najpewniej ginąc na miejscu. Obawiając się, że Aang nie będzie w stanie unieść zarówno ją i Hakody, Malina próbuje poświęcić się dla pozostałych dwóch, puszczając rękę Hakody, wyznając miłość do niego. Puszcza się, ale w ostatniej chwili jest ratowana przez Katarę i jej zwinną magię wody. Następnego dnia Katara i Sokka odwiedzają grób swojej zmarłej matki Kii, a Katara przyznaje, że jej idealnym południowym plemieniem wody byłoby takie, w którym jej ukochana matka wciąż by żyła. Następnie stwierdza, że czuła ducha swojej matki, który wspiera ją ostatniej nocy i podczas poprzednich przygód, a dzięki temu przekonaniu, że jej matka była z nią przez ten cały czas, jest w stanie łatwiej zaakceptować zmiany zachodzące na południu. Bohaterowie spotykają się następnie w chacie babci Katary i Sokki na uczcie, na którą składają się potrawy ze wszystkich ich kultur. Tym samym komiks kończy się pozytywnym akcentem. Hakoda i Malina są razem, a przed południem nastają nowe wyzwania. Bo jak wiadomo, na ropie położyć będą chciały swe łapska niejedne siły zła, w tym brat Maliny Malik, który nie zaakceptował decyzji swojej siostry. Tak też kończy się historia zawarta w komiksie North and South. Jak więc północne plemię chciało wyrolować południowego brata? Otóż na ropę naftową. Surowiec, przez który potrafią upadać, jak i powstawać imperia. No i to by było na tyle. Oczywiście sam komiks zawiera zdecydowanie wiele więcej dodatkowej treści, dlatego polecam wam go znaleźć i przeczytać w internecie. Zdaje się, widziałem tłumaczenia tegoż choćby na YouTubie. Czy podoba wam się sposób, w jaki go przedstawiłem? A może macie jakieś pytania odnośnie samej treści? Piszcie, jestem w komentarzach, przypinam serduszka. Rozważcie proszę zostanie wspierającym kanału. Dzięki temu mogę więcej poświęcić czasu na niego. Pokonajcie też czerwień narodu oka, klikając subskrypcję. Nie zapomnijcie ogłosić zwycięstwa przez kliknięcie w dzwoneczek obok niego. Zapraszam na mojego Discorda i sprawdzenie linku Liocat w opisie. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka na końcu odcinka jak zwykle. Czy wiecie, że grób matki Katary jest wzorowany na pochówkach stosowanych w prawdziwym świecie przez ludy inuickie?